No i co? Drugi odcinek! Tak jest! <laughs> Fraszka wiecznie żywa. Drugi odcinek naszego cyklu Życie i fraszki. Jest to taki cykl, który robimy tutaj dzięki wsparciu Instytutu Książki w ramach certyfikatu dla małych księgarni. Tak, nasza księgarnia jest bardzo mała, jak widać z tyłu. To jest. No bo proszę Państwa, Kochanowski Kochanowskim, ale i bez niego fraszki dobrze mają się, kolego. <laughs> I koleżanko też. Więc postanowiliśmy kontynuować ten cykl. Tym razem przyglądamy się fraszkom z XVII i XVIII wieku. Czyli też nic nowego na razie, ale zobaczymy. No, w takim razie zapraszam Was teraz do wysłuchania kilku fantastycznych, wiekopomnych i niezapomnianych wykonań. O, a ja bym coś zjadł. Może kepsa? Pomyślę. Co ja bym zjadł?
Jan Borkowski, Na strojnych. Darmo się, darmo, głupcowie, stroicie, darmo się dumnym bławatem zdobicie, rozum nie czaple pióro głowę zdobi. Gdy ją kto w biegły humor przysposobi. Wierzcie, chcecieli, mojej szczerej mowie. Ołowny rozum bywa w złotogłowie.
Adam Władysławiusz, mąż do nieba nie chciał dla żony. Jeden człowiek świętemu Piotrowi rad służył i dla niego kłopotów na tym świecie użył. Więc gdy umarł, wrota mu otworzył do siebie, a żona już tam przedtem była w niebie. Ujrzawszy ją, wrócił się i rzekł: chcecie wiedzieć? Wolę ze diabły w piekle, niż z nią w niebie siedzieć.
Aleksander hrabia Fredro. Patrioci. Ojczyzna żyje zawsze z tą jedną odmianą, że dawniej życie, mienie w ofierze dawano, a teraz do ojczyzny każda sięga dłoń. Od takich patriotów, Panie Boże, broń.
Wespazjan Kochowski. Do muz o pannach. Panny muzy, nie mogę sekretu zataić, że trudno bez posagu za mąż was wyraić. Przedtem się opiekowali wami mecenaci. Dziś bardziej pszenne żniwo niż Parnaski płaci. W tym wieku panowie was z pogardy nie widzą, pono wiele dać nie chcą, a mało się wstydzą.
Przywoził czasami.
Andrzej Morsztyn, Na starego. Młodym się czynisz sposobem nienowym, kopcisz się ługiem i czeszesz ołowem. Nie odrwisz śmierci, zna ona tę sztukę i zerwie ze łbem fałszywą perukę.
Fraszka anonimowa. Na Wielkanoc. Kup sobie pieprzu, octu i oliwy. Będzie dla ciebie bankiet dość uczciwy. Siądź gołą dupą na takową masę. Będziesz miał szynki, jajca i kiełbasę.
Stanisław Serafin Jagodyński. Na białogłowy i ich mowy. Gdyby ta rzecz nie pismem była potwierdzona, że niewiasta jest z męskiej kości uczyniona, uważając ich szepty i tak żwawe mowy, rzekłbyś, iż Bóg z języka stworzył białe głowy. 3, 2, 1, akcja!
Jan Smolik, Nagrobek gąsce, błaznowi pana krakowskiego Bonara. Tu leży gąska, błazen ubogi. U śmierci nie wiem czemu tak drogi. Majętność wszytka, gorzałki flaszka. W piecu komora, a próżna taszka. Dyskus, rozrywkę, łacinę, książki od nieboszczyka miał Stasia Gąski. Także nazwisko śmierć nie przebiera, błazny i mądre równo pobiera. Tak chude gąski, tak tłuste woły, do plutonowej pędzi obory. Gąska już umarł, mądrzy zostali, aleć i tych śmierć prędko obali.
Wiersze konfederatów z wierszy konfederatów barskich. Król ciołek, prymas baran, a cóż to za pora? Z naszej miłej ojczyzny stała się obora. Bo ciołek po pastwiskach buja młodociany, zaś z gziwą starą kozą baran zbrakowany. Dziękuję.
Jan Daniecki, Skępstwa bogate. Na półmiskach przynosić śmierdzące potrawy srebrnych każą. O, jako głupie barzo sprawy! Więc jasność od pucharów złotych się rozchodzi po pałacu, a wino wszem się diabłom godzi. Ja mówię, iż dobrym dobra by też cyna potrawom, a dobrego nalać w krórze lwina.
3, 2, 1, akcja!
Bartosz Paprocki, Protagoras. Na rozmowy przyjaciel, gdy przyszedł do niego, tamże się potajemnie dopytywał tego, prosząc, by mu powiedział prawdziwymi słowy, czemu swoją dziewkę dał nieprzyjacielowi. Powiedział, że inaczej nie mogłem mu szkodzić, a tych jego psich kusów czym gorszym nagrodzić. Dałem zań dziewkę swoją, białogłowa bowiem, jest zaguba mężczyźnie, toż prawdziwie powiem.
Tomasz Kajetan Węgierski, Co kto lubi.
Niechaj się opój kieliszkiem bawi, szuler przy kartach niechaj czas trawi, jeździec na koniu niechaj uwija, żołnierz na wojnie niechaj drugich zbija, dworak w pałacach niechaj piętą kręci, lichwiarz niech piątki, soboty święci, jurysta niechaj ze swych kratek gada, ksiądz niechaj zdziera, choćby i dziada, mnich niech po damach sandały gubi, bo tak najlepiej, jak kto co lubi.
Tak, dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy odważyli się przeczytać fraszki na Nocy Księgarni. Wytrzymaliśmy to wszystko dzięki naszemu uporowi oraz kawie. Dużo kawy. Z palarni Meksyk. Ale nie kończymy. Jeszcze nie idziemy spać, ponieważ ciągle można wpaść tutaj do nas i nagrać parę fraszek. Albo jedną. Tylko zapowiedzcie się wcześniej, bo może się okazać, że jest noc i mamy zamknięte, albo że na przykład sprzedajemy akurat książki, albo że jesteśmy u Brewery i tam coś nagrywamy. No, także dajcie znać i pamiętajcie, fraszka rules, tak? <laughs> No, a teraz wreszcie się muszę położyć, bo 27 kaw to jednak za dużo.